Witam w pierwszym odcinku serii, w której będę symulował mecze piłkarskie z różnych lig, ale w nietypowy sposób, przy pomocy kostek do gry, gdzie każda drużyna ma swoją moc. Kto wygra, kto przegra? Kostki wiedzą i zaraz się przekonamy. Emocje gwarantowane. Tak prezentuje się Liga Czwarta Polska. Mamy tutaj następujące zespoły z takich miast, gdzie kontrolują albo boty, albo gracze i te kluby mają swoją moc. Przechodzimy do pierwszej kolejki. Kosa Gwiazda jeden zero, bardzo dobrze się zaczyna. Ruch Kobra jeden trzy, tutaj dużo gorzej. Polonia Rekord trzy zero, Rzeka Tukan cztery jeden, Latawiec Magnat zero zero. Kolejka druga. Gwiazda Magnat zero zero, Tukan Latawiec jeden dwa. Ostatni zespół Rekord z liderem Rzeka Uuu, zero zero. Mecz dosyć wysoko, bo Kobra trzecie miejsce, Polonia drugie miejsce trzy cztery. I nasi zawodnicy, nasi gracze prawdziwi. Kosa Ruch pięć cztery. No, to ładnie się nastukali. Kolejka trzecia. Ruch Gwiazda. Oj, jeden trzy. Mecz na szczycie. Polonia lider. Drugie miejsce Kosa. jeden zero dla Polonii. No niestety. Rzeka Kobra zero cztery. Latawiec Rekord dwa cztery. Magnat Tukan dwa dwa. Kolejka czwarta. Gwiazda Tukan cztery trzy. Rekord Magnat trzy jeden. Drugie miejsce Kobra trzy trzy. Kosa z, na trzecim miejscu z Rzeką cztery zero wygrywa. No pięknie. I ostatni nasz klub Ruch z liderem pięć zero? <laughs> Jo, to, to musiała być niezła jazda. To się nam trochę pozmieniło. Pozmieniało tutaj. Dobrze. Kolejka piąta. Polonia Gwiazda cztery dwa. Rzeka Ruch cztery zero. No, no nie wyjdzie z tego dołu tabeli. Latawiec z liderem Kosa zero cztery. Kosa bardzo dobrze, utrzymuje się na pozycji lidera. Magnat Kobra zero cztery i ostatni Tukan zero zero. Kolejka szósta. Gwiazda Rekord cztery jeden. Tukan trzeci z dziesiątym. Kobra trzecia z dziesiątym Tukanem. pięć dwa do przewidzenia. Lider Kosa z Magnatem trzy trzy. No niespodzianka bardzo niemiła. Ruch z Latawcem cztery trzy wygrywa, no przynajmniej coś tam próbują iść do góry. To jest ich drugie zwycięstwo. Polonia drugie miejsce z Rzeką trzy jeden. Magnat Tukan nadal bez poraż, bez zwycięstwa. Polonia bez remisu, tak jak sam Ruch. No i trochę coś tam się klaruje. Rzeka Gwiazda jeden dwa. Latawiec Polonia, Polonia lider. Wygrywa jeden cztery. Magnat Ruch trzy jeden. Oj, no niestety, niestety. Tukan Kosa będzie walczył, no niestety, przegrywa trzy dwa. I rekord Kobra trzy zero. Niestety, niestety, dalej nic się nie za bardzo dzieje. Gwiazda Kobra. Kobra drugie miejsce. Dużo mają punktów straty do lidera. No i cztery cztery. No niestety nie udaje się gonić. Kosa rekord trzy zero. Bardzo ładny wynik. I już tutaj gonią lidera. Ruch Tukan cztery cztery. No niestety, no to nie idzie tutaj. Polonia lider z Magnatem. Przegrywa zero dwa. Jest dobrze. Rzeka Latawiec zero trzy.
Ostatnia runda przed końcem, ostatnia kolejka przed końcem tej rundy pierwszej. Latawiec Gwiazda trzy trzy. Magnat Rzeka cztery trzy. Ostatni zespół Tukan z liderem Polonia cztery trzy. Proszę bardzo, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Rekord Ruch Warszawa jeden zero. No nie idzie im to za bardzo. Szósta porażka. No i mecz na szczycie tabeli. Kobra trzecie miejsce, Kosa drugie miejsce. Czy się coś zmieni? zero jeden. I proszę Państwa, to jest dobrze. Koniec pierwszej rundy. Liderem jest Kosa. dziewiętnaście punktów. sześć zwycięstw, jeden remis, dwie porażki. Bez remisu tutaj mamy Polonię Poznań. Niestety na dole tabeli nasz gracz Ruch Warszawa. Zobaczymy drugi sezon w rewanże. Gwiazda Latawiec trzy dwa. Rzeka Magnat trzy trzy. Wicelider Polonia z Tukanem pięć dwa. Czy w końcu Ruch coś się ruszy? Z rekordem dwa zero wygrywa. No i proszę bardzo, mamy jakiś ruch. Lider Kosa z Kobrą jeden zero. Jest dobrze. Kobra Gwiazda dwa jeden. Rekord z liderem Kosa cztery cztery. Mm. Tukan z Ruchem jeden jeden. No nie. Magnat z Polonią zagrażający zero cztery. No i proszę bardzo, już znowu zmiana. Latawiec Rzeka dwa trzy. Kolejka dwunasta. Gwiazda Rzeka cztery jeden. Lider Polonia z ostatnim zespołem Latawiec zero trzy przegrywa. No proszę Państwa. Ruch Magnat. Czy ruch się znowu ruszy? No niestety, nieruchawy taki ten ruch. Kosa. Czy teraz wejdzie na lidera z Tukanem? jeden zero, tak jest. Znowu jest zmiana lidera. Kobra Rekord trzy jeden. Kolejka trzynasta. Rekord Gwiazda dwa jeden. Ostatni Tukan z Kobrą zero trzy. Magnat z liderem Kosa cztery cztery. No nie umie na wyjeździe. Latawiec Ruch zero zero. Rzeka z wiceliderem Polonia jeden jeden. Bez zmian w tabeli.
Jako takich. Kolejka czternasta. Gwiazda Polonia dwa jeden. Ruch Rzeka. Może Ruch w końcu? No niestety dwa trzy. Lider z siódmym, lider Kosa z siódmym Latawiec zero trzy, no ale porażka. Kobra Magnat cztery jeden i Rekord Tukan cztery trzy. Ale w tabeli się nie zmieniło. No nie, jednak się pozmieniało, ale nie, nie dla Kosty, nie dla lidera. Kolejka piętnasta. Tukan ostatni z gwiazdą. jeden dwa. Nadal najmniej porażek, tylko dwie porażki, dwa zwycięstwa tylko. Najmniej w lidze. A w czołówce straszny tłok. Magnat Rekord dwa dwa. Latawiec z wiceliderem Kobra cztery dwa. Rzeka z liderem Kosa zero dwa. Dobrze. I Polonia trzecie miejsce z Ruchem. Czy tu będzie niespodzianka? cztery cztery. No taka sobie. Ale tutaj już nam się klaruje góra tabeli. Chociaż jeszcze nic nie wiadomo. Kolejka szesnasta. Wicelider Gwiazda z Ruchem. Czy powstrzyma Ruch coś? cztery cztery. No, dwa punkty urwane. Lider Kosa z Polonią. No, ciężki mecz. jeden jeden. Ciężki mecz. Kobra trzecie miejsce z Rzeką. Wygrywa cztery trzy. Rekord Latawiec zero dwa. Tukan ostatni oczywiście z Magnatem dwa jeden. Trochę się zmienia. Zwycięstwo. Kolejka siedemnasta przedostatnia. Jakie mamy tutaj sytuację w tabeli? Ciasno w, ciasno w czołówce. Magnat y, z trzecią gwiazdą trzy dwa. Latawiec z Tukanem ostatnim jeden jeden. Y, Rzeka z rekordem jeden trzy. Polonia z wiceliderem Kobra. Też ciężki mecz i wysoko. trzy zero. No i teraz przedostatni ruch i Kosa lider. Mm. jeden trzy. No nie, no, no nie, dobrze, i dobrze, i dobrze, dobrze. Mamy tutaj, no to już liderem zostaje i zostaje mistrzem. Mistrzem Ligi czwartej. Teraz tylko formalność. Gwiazda Kosa jeden jeden. Kobra Ruch. Walczymy o drugie miejsce.
Polonia na wyjeździe z rekordem. Jeszcze jak wygrają, oni będą awansować. Remis. No niestety nie awansowali. Czy Tukan ostatnie miejsce będzie miał, czy nie? jeden jeden. Nie będzie miał ostatniego miejsca. Magnat Latawiec cztery jeden. Tak się zakończyła Liga czwarta polskiej, polskiego, pol, polskiej ligi. E, awansuje i od razu będzie grać w Pucharze Polski Kosa Zabrze. trzydzieści pięć punktów, dziesięć zwycięstw, pięć remisów, trzy porażki, najmniej w lidze. Awansuje do trzeciej ligi Kobra Bytom. Bot oczywiście, trzydzieści dwa punkty. Najwięcej strzelonych bramek i najmniej remisów. To chyba na razie tyle. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w trzeciej lidze.